Nie ma akaso, że właśnie teraz, w tej chwili trafiłeś na tę wiadomość. To nie przypadek, że twoje serce bije szybciej, że twoje myśli są pełne zamętu, że czujesz ciężar decyzji, której jeszcze nie podjąłeś, ale która już cię przygniata. Bóg cię widzi. Bóg zna każdy twój krok, zanim jeszcze go zrobisz. Zna każde słowo, zanim wypowiesz je ustami. I zna każdą intencję, nawet tę ukrytą, której może jeszcze sam nie rozpoznałeś. Dlatego dziś mówi do ciebie jednoznacznie: nie rób tego, nie idź tą drogą, nie podejmuj tej decyzji. Ta wiadomość to nie ostrzeżenie pełne lęku, to ratunek pełen miłości, to miłosierna interwencja Boga, który nie chce, abyś zniszczył to, co On dla ciebie przygotował. Możliwe, że od dłuższego czasu nosisz w sercu plan, który wydaje ci się logiczny, słuszny, a może nawet konieczny. Może rozważasz decyzję, która ma zakończyć ból, który nosisz. Może chcesz odciąć się od ludzi, wyjechać, zniknąć, odejść, uciec od wszystkiego. Może twoje myśli są jeszcze ciemniejsze, może krążą wokół rozpaczy, wokół końca. Ale dzisiaj, właśnie teraz, Bóg zatrzymuje cię, bierze cię za rękę i mówi: nie idź tą drogą. Mam dla ciebie inną ścieżkę, lepszą, bezpieczną, pełną pokoju. Ale żeby nią pójść, musisz mi zaufać. Niech to będzie dla ciebie jasne. To, co planujesz, nie pochodzi ode mnie, mówi Pan. To nie jest moja wola, to nie jest moje światło, to nie ja ci to podsunąłem, to podszept złudzenia, to kłamstwo przebrane za rozwiązanie. I właśnie dlatego z całą mocą miłości wołam do ciebie: zatrzymaj się. Nie rób tego, Bóg widzi wszystko. Widzi twoje łzy w nocy, widzi samotność, którą ukrywasz za uśmiechem. Widzi twoją walkę, twoje pragnienie, żeby ktoś w końcu cię zrozumiał, żeby ktoś ci powiedział: już dobrze, nie jesteś sam. A więc słuchaj, nie jesteś sam. Bóg jest z tobą w tej chwili, nie tylko obok ciebie, w tobie, w twoim wnętrzu. I On zna całą prawdę. Nie potępia cię za twoje myśli, ale mówi ci: nie pozwolę ci zniszczyć siebie tylko dlatego, że nie widzisz jeszcze pełnego obrazu. Zastanów się, czy to, co zamierzasz zrobić, rzeczywiście rozwiąże ból w twoim sercu? Czy ta decyzja sprawi, że poczujesz się wolny? Czy nie przyniesie jeszcze więcej smutku, więcej pustki, więcej nieodwracalnych skutków? Czy to, co planujesz, nie wynika przypadkiem z chwilowego impulsu, z emocji, które miną? Bóg nie mówi ci, że twoje uczucia są błędne. On wie, że cierpisz. Ale mówi ci, że nie musisz działać pochopnie, że nie musisz podejmować decyzji w cieniu nocy. Nie jesteś maszyną, nie jesteś numerem, jesteś Jego dzieckiem. Zanim jeszcze zostałeś poczęty, On już cię znał.
Zanim otworzyłeś oczy po raz pierwszy, On miał dla ciebie plan. I ten plan nie zakończył się przez twoje błędy, twoje zranienia, twoje potknięcia. Ten plan nadal trwa, ale diabeł próbuje ci wmówić, że już wszystko stracone, że nie ma już drogi powrotu, że jedyne, co ci pozostało, to wykonać ten ostatni, desperacki krok. To kłamstwo. Bóg dziś rozświetla tę ciemność w twoim sercu, przynosi ci swoje słowo jako światło, które zapala się w najciemniejszej dolinie. On mówi: choćbyś szedł doliną cienia śmierci, nie bój się, bo ja jestem z tobą. To nie jest tylko wers z Biblii. To jest prawda dla ciebie na ten moment. Właśnie teraz Bóg chce cię objąć swoją obecnością, swoją czułością, swoją łaską. Możesz płakać, możesz czuć się złamany, ale właśnie z tych kawałków On cię zbuduje na nowo. Nie rób tego, co masz na myśli. To nie ty masz rozwiązać wszystko sam. To nie ty masz udźwignąć całe życie w pojedynkę. Bóg nie oczekuje, że będziesz silny przez cały czas. On czeka, aż się poddasz. Nie życiu, nie problemom, ale Jemu. Poddaj Mu swój plan. Poddaj Mu swoje lęki. Poddaj Mu ten impuls, który ci mówi, że jedyną opcją jest koniec. Zaufaj Jego głosowi. Jego duch właśnie teraz dotyka twojego wnętrza. Czujesz to? To nie emocja. To obecność. To Jego duch mówi do twojego ducha. Zostań, zaufaj. Jeszcze zobaczysz, że to, co dziś cię boli, jutro stanie się świadectwem mojego cudu. Nie musisz rozumieć wszystkiego dzisiaj, ale musisz uwierzyć, że Bóg widzi dalej niż ty. On wie, gdzie prowadzi ta droga, której boisz się dzisiaj zaufać. On wie, jak zamienić popiół w piękno, płacz w śmiech, stratę w nowe początki. Ale potrzebuje jednego, twojego tak. Twojej decyzji, żeby zatrzymać się i powiedzieć: Boże, nie wiem, co robić, ale Ty wiesz, prowadź mnie. Właśnie teraz Jego łaska spływa na ciebie. Nie musisz na nią zasługiwać. Ona już tu jest. Przyszła przed tobą. Przyszła po to, by cię unieść, by cię ochronić, by ci powiedzieć: nie rób tego, co masz na myśli. Życie, którego tak bardzo chcesz, jest po drugiej stronie tej decyzji. Jeśli zrobisz to, co diabeł ci podsuwa, zniszczysz to, co Bóg właśnie przygotowuje. Czasem Bóg milczy, ale dzisiaj nie milczy. Dzisiaj mówi wyraźnie. Dzisiaj cię zatrzymuje, dzisiaj rzuca ci linę ratunkową, złap ją, nie wahaj się, nie ignoruj tego głosu. To jest Jego wezwanie, nie dla potępienia, dla ratunku, dla życia, dla nowego początku. Jeśli twoje serce płacze, to dobrze, to znaczy, że jeszcze czujesz. A skoro czujesz, to znaczy, że jeszcze możesz żyć, jeszcze możesz wierzyć, jeszcze możesz zmienić drogę. Bóg nie kończy historii, tylko dlatego, że ty myślisz, że już wszystko stracone.
On pisze ją dalej, ale potrzebuje ciebie, potrzebuje twojego wyboru, twojej decyzji, twojego Boże, nie zrobię tego, zaufam Ci, zatrzymaj się, zamknij oczy, oddychaj. Powiedz do Boga cicho w sercu, pomóż mi. Nie wiem, jak dalej żyć, ale wierzę, że Ty wiesz. I wtedy poczujesz coś, czego nie da się opisać słowami. Pokój, który przewyższa wszelki rozum. Obecność, która wypełni cię jak ciepło w zimny dzień. To On. To Bóg, który dziś cię ostrzega, ale przede wszystkim cię ratuje. To jeszcze nie koniec. To dopiero początek. Bo Bóg, który dziś cię zatrzymuje, nie tylko mówi nie rób tego, ale również szepcze do twojego serca. Chcę ci pokazać coś więcej, coś piękniejszego, coś, co zmieni twoje życie na zawsze. Ale żeby to zobaczyć, musisz przejść przez ten moment ciemności z oczami otwartymi na Jego światło. Musisz pozwolić Mu się poprowadzić. Może czujesz, że nie masz już siły. I to dobrze, bo w twojej słabości Bóg objawia swoją moc. Nie wtedy, gdy jesteśmy silni, ale wtedy, gdy już nie mamy sił, gdy klękamy i płaczemy, to On podnosi nas i czyni z nami rzeczy, o których nigdy nie marzyliśmy. Nie jesteś porażką, nie jesteś błędem, nie jesteś bezwartościowy. Te wszystkie głosy, które słyszysz w swojej głowie, to nie Bóg. To nie On ci mówi, że jesteś nikim. To nie On ci mówi, że już za późno. To nie On ci mówi, że jesteś sam. To wróg, który chce cię zniszczyć, bo wie, że jeśli zostaniesz przy życiu, jeśli posłuchasz Boga, staniesz się kimś, kto wyrywa innych z ciemności. Właśnie dlatego cię atakuje tak mocno, bo się ciebie boi, bo wie, że twoje życie ma znaczenie, że twoja historia będzie naczyniem chwały Bożej, że twoje łzy zostaną zamienione w pieśń zwycięstwa. Zatrzymaj się i wsłuchaj się w ten szept, nie ten pełen oskarżeń i gniewu, ale ten, który przynosi spokój i pewność. Jestem z tobą, mówi Pan. Nie opuszczę cię, nie zostawię cię. Walczyłem o ciebie na krzyżu, oddałem za ciebie życie i nie przestanę o ciebie walczyć teraz, kiedy stoisz na krawędzi. Czasami Bóg nie zmienia sytuacji od razu, ale zawsze zaczyna od zmiany serca. Może twoje okoliczności się nie zmieniły, może nadal jest ci ciężko, ale coś wewnątrz ciebie już się porusza. To Jego duch działa, to Jego ręka wyciągnięta do ciebie. Bóg nie czeka, aż się naprawisz, aż się poprawisz, aż zasłużysz. On przychodzi w najgorszym momencie. Przychodzi, gdy leżysz i nie mówi, dlaczego upadłeś. Mówi, wstań, dziecko, pomogę ci. Masz prawo czuć się zagubiony, masz prawo nie wiedzieć, co dalej, ale nie masz prawa się poddać, bo ktoś już za ciebie zapłacił najwyższą cenę. Jezus nie umarł po to, byś ty skończył swoje życie w rozpaczy. Umarł po to, byś żył, byś miał nadzieję, byś miał nowe początki, nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone.
Nie musisz od razu wiedzieć, jak to wszystko poukładać. Wystarczy, że powiesz Bogu: prowadź mnie. On otworzy drzwi, których nie widzisz. On pośle ludzi, których jeszcze nie znasz. On naprawi to, czego ty już nie potrafisz. Ale wszystko zaczyna się od tej jednej decyzji. Nie zrobię tego, zaufam. Każdy dzień, który przeżyjesz po tej decyzji, będzie świadectwem. Będziesz patrzył wstecz i mówił: chwała Bogu, że mnie zatrzymał. To, co dziś wydaje się końcem, jutro stanie się punktem zwrotnym. I kiedyś sam będziesz głosem dla innych. Powiesz komuś: wiem, co czujesz, też tam byłem, ale Bóg mnie uratował i ciebie też uratuje. Ta walka, którą dziś toczysz, nie jest tylko o twoje życie. Ona jest o życie tych, którzy przez ciebie znajdą nadzieję, przez ciebie znajdą Boga, przez ciebie poznają, że jest ktoś, kto nie odwraca się w chwili ciemności, ale przychodzi jak światło. Bóg nie pozwoli ci odejść w ciszy. On przychodzi z głośnym głosem miłości. Nie rób tego. Wybierz życie. Wybierz mnie. I jeśli nie wiesz, co zrobić, to powiedz tylko: Boże, pomóż. Nie musisz znać teologii, nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Wystarczy jedno szczere wołanie. On ci odpowie. W sposób, który cię zaskoczy. W czasie, który jest doskonały. I nie zapomnij, skoro przysłał ci tę wiadomość, to znaczy, że jeszcze nie skończył z tobą, że jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Jego ostatnie słowo nad twoim życiem to łaska. Bóg cię nie zostawił. Nawet jeśli wydaje ci się, że milczy, On czuwa. Jego cisza nie jest obojętnością. To czas, w którym On pracuje głęboko w twoim wnętrzu. Czas, w którym kształtuje coś, co później przyniesie owoc, o jakim nie śniłeś. Ale zanim ten owoc przyjdzie, musisz pozwolić się poprowadzić. Nie rób tego, co planujesz. To, co zamierzasz, nie jest wyjściem. To pułapka. I nie chodzi tylko o ciebie. Twoje życie ma wpływ. Twoje istnienie ma sens większy niż widzisz. Jest ktoś, kto patrzy na ciebie. Może twoje dziecko. Może ktoś w rodzinie. Może ktoś, kto cię obserwuje i nie mówi nic, ale modli się za ciebie w ciszy. Może ktoś, kto sam potrzebuje światła, a ty jesteś tą latarnią, którą Bóg chce zapalić. Ale jeśli dziś zgaśniesz, kto pokaże im drogę? Nie rób tego. Bóg cię wybrał. Może nie czujesz się wyjątkowy. Może myślisz, że twoje życie to pasmo porażek, ale w oczach Boga nie jesteś pomyłką. Jesteś arcydziełem, które On jeszcze maluje. Nie oceniaj obrazu, zanim artysta go nie ukończy.
Nie przekreśl historii, której Bóg jeszcze nie dokończył. Są rzeczy, które wydają się nam logiczne, kiedy jesteśmy zranieni. Kiedy boli, zaczynamy myśleć w sposób, który wydaje się rozsądny tylko z perspektywy bólu. Ale właśnie wtedy Bóg mówi: nie ufaj temu, co czujesz, zaufaj mnie. Bo emocje mijają, impuls znika, ale skutki pozostają i właśnie dlatego dziś interweniuje. Wchodzi w twoją ciemność nie z oskarżeniem, ale z ratunkiem, z otwartymi ramionami, gotowy przyjąć cię takiego, jakim jesteś, zmęczonego, płaczącego, zgubionego, ale żywego, jeszcze tutaj, jeszcze gotowego na nowy początek. Czy wiesz, że sam fakt, iż jeszcze oddychasz, to znak, że Bóg nie skończył? Gdyby twój czas się skończył, nie czytałbyś tego teraz. Nie płakałbyś z tą świadomością, że coś w tym słowie dotyka twojego wnętrza. To Duch Święty działa w tobie. Nie jesteś pusty, nie jesteś sam, jesteś szukany. Jesteś kochany miłością, której nie da się zasłużyć. Miłością, która nigdy się nie wyczerpuje. Miłością, która cię zna całego i mimo wszystko wybiera cię każdego dnia na nowo. Bóg nie zmienia ludzi przez potępienie, zmienia ich przez swoją obecność. A obecność Boża właśnie cię otacza. Nawet jeśli nie czujesz, jest. Nawet jeśli nie widzisz, działa. Bóg nie potrzebuje, byś rozumiał. Potrzebuje, byś Mu zaufał. A zaufanie zaczyna się w sercu, które powie: Boże, zatrzymaj mnie, ratuj mnie, prowadź mnie. Może nie masz sił się modlić. To nie szkodzi, wystarczy westchnienie, myśl, szept. Bo On nie liczy twoich słów, liczy twoją intencję. Widzi, że się zmagasz, widzi, że jesteś na krawędzi. Ale to właśnie tam przychodzi najwięcej Jego światła, bo On jest specjalistą od sytuacji bez wyjścia, od końców, które zamienia w początki, od nocy, które zamienia w świt. Twoje łzy są widziane. Każda z nich ma znaczenie. Żadna nie spada bez sensu. W niebie nie ma zmarnowanych łez. Są zbierane jak perły. Są pamiętane. I pewnego dnia Bóg sam otrze je z twoich oczu. Ale zanim to nastąpi, On daje ci wybór. Życie, zaufanie, przyszłość. Nie odrzucaj tego słowa, nie klikaj dalej, nie znieczulaj bólu kolejną rozrywką, kolejnym ucieczkowym ruchem. Pozwól sobie poczuć. Pozwól sobie usłyszeć to, co może być niewygodne, ale co ratuje. Bo dziś Bóg nie mówi do tłumu. Mówi do ciebie. Do ciebie po imieniu. Tak jak wtedy, gdy Jezus stanął przed grobem Łazarza i powiedział: Łazarzu, wyjdź. Dziś Jezus staje przed twoim grobem i mówi: Ty, który to czytasz, wyjdź z tej ciemności, wyjdź z tego myślenia, wyjdź z tej decyzji. Chcę, żebyś żył. Nie musisz być doskonały, nie musisz wiedzieć, co dalej. Wystarczy, że odpowiesz amen. Nie zrobię tego, zaufam.
I wtedy coś się zaczyna. Nowe, lepsze, prawdziwe. To nie będzie droga łatwa, ale będzie droga pełna pokoju. Bo kiedy idziesz z Bogiem, wszystko, nawet cierpienie, ma sens. To dobrze, że jeszcze czytasz. To znaczy, że coś w tobie walczy, że nie wszystko zgasło, że gdzieś głęboko, pomimo całego bólu, istnieje jeszcze iskra, która nie zgasła. I właśnie na tę iskrę patrzy teraz Bóg. Nie patrzy na twoje błędy, nie liczy twoich porażek. On nie jest księgowym, który spisuje twoje winy w rubrykach. On jest ojcem, który widzi, jak jego dziecko traci siły i w tej chwili podbiega, by cię objąć. Nie zrozumiesz tego do końca, póki nie pozwolisz mu działać. Póki będziesz trzymał w rękach kontrolę, póki będziesz planował swoje własne rozwiązania, nie zobaczysz jego cudu. Ale gdy puścisz, gdy powiesz: Boże, już nie dam rady, proszę, działaj Ty, wtedy niebo zaczyna się poruszać. Zmiana przychodzi nie wtedy, gdy my wygrywamy, ale gdy się poddajemy Bogu, gdy przestajemy walczyć po swojemu i pozwalamy, by to On walczył za nas. Nie myśl, że jesteś słaby, bo płaczesz. Nie myśl, że jesteś przegrany, bo nie masz już sił. Przeciwnie, właśnie w tym miejscu Bóg najczęściej przychodzi. On nie przyszedł do zdrowych, przyszedł do złamanych, do tych, których serca krwawią w ukryciu, do tych, którzy milczą przez dni, choć wewnątrz wołają o ratunek. On właśnie takich ludzi wybiera, aby pokazać, że Jego miłość nie zna granic. To nie wstyd być zagubionym. Wstydem byłoby odrzucić rękę, którą Bóg ci dziś wyciąga, a On ją wyciąga nie po raz pierwszy. Ile razy próbował do ciebie dotrzeć? Poprzez ludzi, przez przypadkowe spotkania, przez sny, przez momenty, w których czułeś, że coś cię zatrzymuje. To wszystko były Jego sygnały, ale dziś jest coś więcej. Dziś Bóg mówi wprost, przerywa ciszę, krzyczy miłością: nie rób tego, co zamierzasz, mam dla ciebie drogę życia. To nie jest tylko ostrzeżenie, to zaproszenie do życia, do nadziei, do przyszłości, która nie jest zależna od twojej przeszłości. Bóg nie patrzy na twoją historię jak człowiek. On nie ocenia cię według twoich upadków. On patrzy na ciebie przez pryzmat krzyża, miejsca, w którym już za wszystko zapłacono. Twoje błędy? Zapłacone. Twoje grzechy? Przebaczone. Twoje lęki? Pokonane. Teraz On czeka tylko na twoje tak. Zatrzymaj się i pomyśl. Gdybyś mógł zobaczyć, co Bóg przygotował dla ciebie za zakrętem, nie bałbyś się dzisiejszej nocy. Nie rozważałbyś tego, co teraz rozważasz, bo zrozumiałbyś, że to, co dziś cię przygniata, w Jego rękach zamieni się w chwałę.
Ale najpierw musisz przetrwać. Musisz oddać Mu ten moment, zatrzymać impuls, wyrwać się z pułapki myśli, która mówi: to nie ma sensu, lepiej zakończyć. To nieprawda. To nie głos Boga. To echo ciemności, które przychodzi, kiedy najbardziej jesteś zmęczony, ale światłość zawsze przychodzi, kiedy noc jest najciemniejsza. Nie wiesz jeszcze, co Bóg zrobi, ale jedno możesz wiedzieć już teraz: On nie kłamie. Jeśli mówi, że ma plan, to go ma. Jeśli mówi, że się nie spóźni, to przyjdzie na czas. Jeśli mówi, że jesteś cenny, to nie dlatego, że coś zrobisz, ale dlatego, że po prostu jesteś. Ty, ze wszystkimi swoimi ranami, jesteś dla Niego bezcenny. Bo nie kocha cię za to, kim jesteś, kocha cię, bo jesteś i to wystarczy. Powiedz Mu teraz w sercu: Boże, ratuj mnie, Boże, powstrzymaj mnie, Boże, prowadź mnie. I niech to będzie twoja modlitwa. Nie musi być głośna, nie musi być piękna, musi być prawdziwa. Wystarczy szept, On słyszy, wystarczy łza, On widzi, wystarczy chęć, choćby najmniejsza, by dać Mu miejsce, a On zajmie cały dom twojego serca i przemieni cię od środka. Nie rezygnuj z życia, które może być piękne. Nie przekreśl siebie przez chwilę ciemności. Nie uciekaj od drogi, której jeszcze nie widzisz całej, bo zanim przyjdzie świt, często musi być bardzo ciemno, ale świt przychodzi. Przychodzi nie dlatego, że jesteś gotowy, przychodzi, bo Bóg jest wierny i On nie zawiedzie. Zanim zakończę, pozwól, że jeszcze ci powiem coś, co może być najważniejsze ze wszystkiego. Nie jesteś przypadkiem. Nikt nie żyje przez pomyłkę. Każde bicie twojego serca, każdy twój oddech są częścią Bożego planu. Gdybyś nie był potrzebny, nie byłbyś tu, ale skoro tu jesteś, skoro jeszcze żyjesz, skoro jeszcze słyszysz ten głos, to znaczy, że Bóg nie skończył, że jeszcze masz coś do przeżycia, coś do zobaczenia, coś do zrobienia. Nie słuchaj kłamstw, które mówią, że twoje życie nie ma znaczenia. W duchowym świecie twoje istnienie ma wagę, twoja obecność robi różnicę. Twoje tak dla Boga, nawet ciche, nawet niepewne, może zmienić bieg historii, bo Bóg działa przez zwykłych ludzi w niezwykły sposób. On nie potrzebuje twojej perfekcji. On potrzebuje twojej obecności, twojego serca otwartego, choćby drżącego, twojego cichego zaufania, które mówi: nie wiem jak, ale wierzę, że ty wiesz. Zaufanie to nie emocja, to decyzja. I może dziś nie czujesz się silny, może nadal boisz się, może jeszcze łzy spływają ci po policzkach, ale jeśli w głębi duszy zdecydujesz, nie zrobię tego, zostaję, wybieram życie.
Wtedy Bóg bierze twoją decyzję i zaczyna czynić z niej coś potężnego. Widzisz, Bóg nie potrzebuje wielkich czynów, by działać cuda. On potrzebuje tylko serca, które powie: Panie, jestem tutaj, weź mnie. On nie zawiedzie. Choćby wszyscy cię opuścili, choćby świat zapomniał twoje imię, On zna je na pamięć i nigdy go nie zapomni, nigdy. Bo Jego miłość nie kończy się wtedy, gdy ty się potykasz. Ona właśnie wtedy najbardziej cię otula, najbardziej cię podnosi, najbardziej cię broni. I teraz dochodzimy do tego momentu, refleksji. Usiądź spokojnie, nawet jeśli wokół ciebie panuje chaos. Zamknij oczy, wycisz myśli i zapytaj siebie, co by się stało, gdybym dziś zaufał Bogu całkowicie? Pomyśl przez chwilę. Nie przez pryzmat strachu, nie przez filtr przeszłości. Pomyśl przez wiarę. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś naprawdę uwierzył, że Bóg cię prowadzi, że On ma odpowiedzi, których ty jeszcze nie znasz, że nawet ten ból, który teraz czujesz, On potrafi przemienić w coś pięknego? Nie musisz tego wiedzieć dziś, ale możesz zrobić pierwszy krok, a tym pierwszym krokiem jest decyzja. Nie zrobię tego, co planowałem. Zatrzymam się i pozwolę Bogu działać. Wybiorę życie. Bo jeśli Bóg mnie zatrzymał, to znaczy, że to życie, które chciałem zakończyć, w Jego rękach może stać się czymś większym, niż mogłem sobie wyobrazić. Zostań, zaufaj i zobaczysz, że światło naprawdę świeci w ciemności i ciemność nigdy go nie pokona. Amen. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.